Podoba mi się ten pająk tam, naprawdę.
Tu kurwa
Tu będzie drugi pająk, ale ten żylandor z tą obrączką w koło, jak widzicie, taką ładną, widzicie po lewej? Po prawej też jest, jak się świeci, to na lewo i do góry też podchodzi woda od góry, bo tam będzie też zlew. Co się nie da? Zobaczcie, majster to wszystkiego zrobi.
Da się. <laughs>
I mało tego, można to przesuwać.
Czekaj, muszę kawałek ustawić.
Ustaw. Tu laser świeci. Tyk, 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 tyk. O, widzieliście?
Zgubiły mi hamany rączkę.
O, a ja tam będę teraz kabel wiercił sobie, no. Aktualny stan. Robi się sufit za niedługo, czyli jutro już będzie skręcony. Kupiłem LEDy takie wciskane, wiecie, będą dwa. Będzie tu gdzieś światło w tym miejscu, wymienimy drzwi. Takie tam komunistyczne jeszcze. Weź, weź nie marudź, człowiek. I co z tego? Wiesz, gdzie ja to mam. Betonowe, kurwa. <laughs> Kibel też będzie nowy. No, tu jest 120 na 100 będzie prysznic, więc duży jest, a nie tam niektórzy piszeli, że po co prostować, krzywe były ściany. A tam pójdą takie cztery ładne w poziomie. Kupiłem chyba ze 120, tak, 120 na 60, coś takiego. Że one tam w tym wejdą, a po bokach inne damy, tu pójdą płytki jeszcze. Kurwa. No, także taka sytuacja obecnie. Do następnego.